Siema ziomki, to ja Paweł. Trochę się pytań uzbierało, więc chyba zrobimy kolejne Q&A. Questions and answers. Q&A? Q&A. Nie wiem w końcu. Chyba to jest Q&A. No.
Ty naprawdę jesteś chory psychicznie i chyba wszyscy umią kroić marchewkę. Pozdrawia i...
No wiesz, niektórzy mają talent do śpiewania, filmowania i do hejtowania. Niestety ty nie masz talentu do hejtowania, więc się nie popisuj lepiej. Rada.
Jakie są twoje ulubione gry?
A jak myślisz? No dobra, powiem ci. Akcja.
Co się kryje pod twoją maską?
Co się kryje? Mój ryj.
Czy uprawiasz jakiś sport?
Oczywiście, że tak. Parkour!
Czemu wybrałeś PS4 zamiast Xbox One?
Bo jak widzisz, zaraz ci pokażę, to patrz, o ten guziczek, o ten i ten. Właśnie to są moje ulubione guziczki, dlatego wybrałem.
Real Madrid czy Barcelona?
Real Madrid.
Kto jest twoim najlepszym kolegą?
Moim najlepszym kolegą to jest Sackboy! Jej!
Czy lubisz w dupę?
Co takiego? O co ci chodzi?
Jakie jest twoje ulubione jedzenie?
A zgadnij! Naleśniki oczywiście.
Ojeju, kto to był ten, co powiedziałeś zamknij ryj? Kto to był? Odpisz mi.
Mi się nie chce otwierać. Zamknij ryj! <laughs> Okej. No i właśnie. Ten, kto to powiedział, to miał na imię Paweł. A ten, kto miał na imię Paweł, to jestem ja. Okej, ludzie, jeśli wam się podobało, daję lajka w górę. I subskrybujcie, jeśli chcecie więcej. Jeśli chcecie być w Q&A, Questions and Answers, pisaj komentarze, to mi się bardzo będzie szczęśliwe, będę szczęśliwy. No i do widzenia, ziomki.